Elo widzowie, dzisiaj robimy chyba kolejny... Nie, nie robimy kolejnego speedrunu, bo nie ma słuchawek. Ale gramy znowu w Fortnite, widzowie. Proszę, wbijcie się. Dlatego wybijmy się, bo dlatego, że rzadko oglądacie tego Fortnite'a. Widocznie. Dobra widzowie, mamy challenge, że każda broń, z których jak zabijemy kogoś, albo jak znajdziemy, to musimy wszystkie rzeczy zbierać, które napotkamy, co nie?
Nie.
To jest nasz challenge.
Nie, nasz challenge jest taki, że jak kogoś zabijemy swoimi broniami, to musimy jego bronię zdobyć.
Jaki nie? A, nie zrozumiałem, jak mi mówił na ucho. Platyna.
Przesuniesz się?
Platyna.
Ja na pewno. Lecimy tam.
Pla. Chwila.
Przesuń się. Został z tobą wiem.
No kurde, zniknęło.
Tam lecimy, dobra? Widzowie, tam lecimy, gdzie jest ta kropeczka.
Platyna.
Co nie?
Platyna. No. Platyna. Gramy na platynie. Woli nie. What? What the hell?
No, co ty robisz?
From the world.
Tu nikogo nie powinno być.
Nikogo tu nie ma.
A jednak jedna osoba jest. Więc uciekamy stąd. Co nie?
No uciekamy.
Idziemy do tej dziury. Co nie?
No oczywiście, że tak. Ej, kiedy będziemy umieli nagrywać z kamerką, się zapytam. Bo nie wiem, jak to robić. No to widzowie, jakby co, to idzie nam dobrze.
Lubimy, co nie?
Widzowie, jakby co, to bardzo chcemy, aby to się wybiło, bo wbijamy tysiaka do końca roku. A jak nie wbijecie, no po prostu będzie mi smutno. Wbijcie dla mnie.
I nie będziemy nagrywać.
Tak, i nie będziemy nagrywać. Odchodzę, wtedy odejdę z YouTube'a na 365 dni, czyli na jeden rok. A więc jeśli nie zrobicie mi tego, że jeśli zrobicie to, że dobijemy wszystko tego tysiaka, to nie odchodzę na rok z YouTube'a, a więc widzowie, to chyba jest dobry deal, bo ja naprawdę chcę dobić i bardzo chcę dla was nagrywać, ale zrobię dla was taki challenge.
Idź po.
Rzadko robię dla was challenge, bo to Czasami, bo to wy możecie mi zadawać, ale nie zadajecie, ale ja wam zrobię teraz. A więc jak nie będzie, to do końca roku, jak się ten rok skończy, to dopiero w 2026 wyjdzie nowy filmik z Fortnite'a, dobra?
O, to jest. Lecimy na górę. O, to jest mega.
Dobra, widzowie? Bo ja bardzo chcę to dobić
O, maska!
i od samego początku, jak dałem opis kanału, że wbijamy 1000 subskrypcji do końca roku, to jak nie wbijemy tego, to nie będę nagrywał w sumie do 2027.
Za to zmieniamy za to. A to daleko.
Dobra, widzowie, jakbyście się pytali, to idzie nam dobrze. A jakbyście się pytali też, co tam szczeka, to to mój pies. Ech.
No, on jest taki słodziutki, mega słodkie ma oczka. Co nie?
Dobra, będę robił, nie wiem, no to prawda, zrobię teraz ujęcie, jak ty grasz po prostu.
Co nie? Co nie?
Tam nasz gamer.
Co to ma być? Możemy zamiast tego.
Czasami laser.
To jest mityczna broń. Nie wiem, czy będę się... Co? Oddaj. Oddaj dziadzie.
No widzowie, niezbyt dobrze nam idzie, niestety.
Niech da nam coś.
Co? Strzelba, automatyczny bliźniak. To jest lepsze niż zwykły bliźniak. To nie jest pompa.
Bierzemy.
O, mamy maskę Oni pustki.
No.
Holoskręt, aptekę i jeszcze sztucer.
Jesteśmy najlepsi. Co nie? Nikt nas nie zabije.
Nie, to jest shotgun strzelboni.
Nikt nas nie zabije.
Ale maska pustki Oni.
O, nią można się teleportować.
Prawda.
To nic nie słychać.
Widzowie, nadal nam dobrze idzie w sumie, co nie?
No.
Nagrywał grę.
Chłop. Jak to?
Widzowie, mówiłem do Jasia coś. A więc nie zwracajcie tam to, co mówiłem przed tą pauzą. No kurde, nienawidzę, jak ten ekran tak źle robi. Dobra, widzowie, za chwilę wam to poprawię.
O, beczki!
Widzowie, wiecie, co beczki robią.
O, będzie nasz klub.
Przed chwilą miał beczki.
O, dzięki.
Przed chwilą. A, widzowie, przed chwilą on miał beczki z